A to, że znowu w ostatniej kolejce, czyli to kiedyś było to chyba ważne, no nie wiem.
Ja się znaczy nie tam ważne. No. Słabo, no, słabo zmotywowany jestem na Mistrzostwach Polski niestety. Ja muszę mieć, niestety z wiekiem przyszło mi tak, że muszę mieć już totalnie te konkursy na najwyższym poziomie, żeby się <laughs> zmobilizować do dobrego pchania. A dzisiaj tak dobrze nie było. Ale nie, spokojnie teraz przede mną prawie miesięczna przerwa od startów. Ja teraz będę mocno trenował. No i tyle. I potem dopiero 13 bodajże lipca w Londynie będę miał kolejny start przed igrzyskami.
W Londynie.
Tak.
Zostajecie już wtedy?
Nie, skąd? Już prawie 2 tygodnie jeszcze. Nie.
No dobrze, a przez ten miesiąc będziesz trenował gdzie? Spala, czy gdzieś jedno?
W Warszawie i w Spale.
A skąd taka decyzja? Dlaczego nie gdzieś na...
Gdzie?
Może ciekawsze miejsca są lepsze, nie wiem.
Jakie ciekawsze niż Spa?
No.
Bo jakie jest... To jest bardzo ciekawe, jestem ambasadorem Spa.
Ja nie lubię.
Nie, no nie ma po co wyjeżdżać. Igrzyska są w Londynie, także nie ma co modzić z wyjazdami. Trzeba normalnie, spokojnie trenować. No.
A jak oceniasz ten występ?
Swój? No, nie, no średnio, średnio. No, nie pchałem jakoś źle, ale nie pchałem też dobrze i wyszło tak jak wyszło, nie było wspaniałych pchnięć, ale przyzwoitość została zachowana, bo te 27 metrów pchnąłem i z tego się cieszę.